Wyzwanie. Czy zainteresowałaby Cię informacja o otwarciu kolejnej sali konferencyjnej? Nawet jeśli byłaby to najnowocześniejsza sala na polskiej ziemi? Pewnie nie. A chcieliśmy dotrzeć do osób podobnych Tobie, adavoiderów, decydentów, liderów opinii. Dysponowaliśmy ograniczonym budżetem i mieliśmy dużo do powiedzenia. Rozwiązanie? Sala Ziemi robi ogromne wrażenie, więc trzeba było ją i jej potencjał po prostu pokazać. Postawiliśmy na ulokowanie formatu w produkcie, zamiast standardowego lokowania produktów w formacie. Do fantastycznej, ale pustej sali wpuściliśmy dużo energii i życia. Na jeden weekend, dni oficjalnego otwarcia sali, zrobiliśmy z poznańskiej sali studio telewizyjne. Jako widownię wybraliśmy świetnie dopasowane do naszej grupy celowej audytorium T V N dwadzieścia cztery i T V N Meteo. W dniu otwarcia sali oraz w dniu następnym od rana transmitowana była prognoza pogody z terenu sali. Wieczorem salę wypełnił koncert Macy Gray, a zaraz po nim Sala Ziemi posłużyła za scenerię dla transmisji szkła kontaktowego, specjalnie na tę okazję przeniesionego z Warszawy do Poznania. Rezultaty. Daleko posunięta współpraca z T V N dwadzieścia cztery i Meteo pozwoliła zaprezentować pełnię możliwości Sali Ziemi. Unikatowość projektu podkreśliliśmy poprzez realizację szkła kontaktowego spoza studia w Warszawie. Sprawdzona formuła szkła została przez nas wzbogacona i uatrakcyjniona na tyle, że oglądalność naszego specjalnego odcinka w grupie celowej podwoiła się. Lekka i dowcipna formuła specjalnego wydania szkła okazała się świetnym tłem do pochwalenia się sukcesem międzynarodowych targów poznańskich. Cykl zrealizowanych na potrzeby projektu prognoz pogody stał się de facto miniserialem o sali Ziemi, w sposób naturalny podkreślającym jej wszelkie atuty. Udało się nam pokazać salę Ziemi na tyle atrakcyjnie, że widzowie szkła, es em esując w trakcie trwania transmisji, spontanicznie nawiązywali do lokalnej dumy, gospodarności oraz świetnej organizacji poznaniaków. Najlepszym miernikiem sukcesu akcji stały się grafik sali Ziemi wypełniony na blisko rok do przodu, koncertami, kongresami i konferencjami oraz bardzo cenny, pozytywny dla M T P P R.